Ubongo Junior to prosta gra planszowa, w której waszym zadaniem będzie dopasowanie pewnych kształtów do ramek, a z tego filmiku dowiecie się wszystkiego, co jest Wam potrzebne, aby zagrać w Ubongo Junior. Ubongo Junior, tak jak każdą grę, należy najpierw przygotować. I teraz Wam pokażę, jak to się robi. Przygotowanie do gry jest niezwykle proste. Otóż każdy z graczy dobiera siedem płytek ze wspólnej puli i te siedem płytek kładzie na środku stołu, tak żeby każdy z graczy miał do nich dobry dostęp. Wszyscy inni gracze swoje siedem płytek kładą na tych, które zostały wcześniej położone, czyli będziecie tworzyć wspólną pulę. Inaczej po prostu musicie przygotować siedem płytek na każdego gracza we wspólnej puli, która znajdzie się na środku stołu. Następnie kolorowe kryształki trafiają do czarnego woreczka i kładziecie gdzieś je blisko obszaru rozgrywki. No i ostatnia rzecz to to, że każdy z graczy musi wziąć do siebie pulę dziewięciu zwierzątek kształtów i położyć przed sobą. Obok kładziecie jeszcze klepsydrę. Musicie jeszcze wiedzieć, że te planszetki mają dwie strony, prostszą i nieco trudniejszą. Wybierzcie sobie najpierw, na jakim poziomie będziecie chcieli grać. Co jest bardzo fajne w Ubongo Junior, to to, że w grze będziecie mogli grać na różnych poziomach trudności, czyli na przykład ktoś gra na takim prostszym, a druga osoba, czy trzecia, czwarta, będzie grała na tym poziomie nieco trudniejszym. I cały czas możecie się świetnie bawić. Ubongo Junior przygotowane, pora zaczynać. W tym celu każdy z graczy bierze ze stołu jedną taką zagadkę i kładzie przed sobą stroną, którą będzie chciał układać. Kiedy już na to się zdecydujemy, dobieramy elementy, które wskazuje dana zagadka i kładziemy obok swojej planszetki. Kiedy wszyscy gracze to już zrobią, jeden z graczy odwraca klepsydrę i czas start. Pora rozwiązywać zagadkę. Macie na to czas aż do momentu, kiedy przesypie się piasek w klepsydrze. Rozwiązaniem zagadki zawsze jest ułożenie tak elementów, aby wszystkie białe pola na zagadce zostały przykryte i żeby nic z danego pola nie wystawało. Kiedy zostanie zagadka rozwiązana, gracz, który to zrobi, krzyczy Ubongo i w tym momencie ma możliwość dobierania z woreczka z kryształkami swoje nagrody. Liczba tych nagród, czyli kryształków, które wyciągnie, zależna jest od liczby graczy biorących udział w zabawie. Pamiętajcie tylko, że w tej wersji Ubongo możecie wyciągać kryształki z woreczka tylko kiedy czas w klepsydrze, czyli piasek, cały czas się przesypuje. Jeśli ten piasek się przesypie, no to już z woreczka nie możecie dobierać kryształków, więc nie tylko układacie, ale też szybko sięgajcie do woreczka po swoje nagrody. I tak, przy dwóch graczach pierwszy gracz dobiera dwa kryształki, drugi jeden. Przy trzech graczach pierwszy gracz pobiera trzy kryształki, drugi dwa kryształki, a trzeci jeden. Przy czterech graczach pierwszy gracz dobiera cztery kryształki, drugi trzy, trzeci dwa, a czwarty jeden kryształek.
I cały czas pamiętajcie, że robimy to tylko wtedy, kiedy piasek przesypuje się w klepsydrze. Jeśli ktoś ułoży swój wzór po czasie, no to niestety w tej rundzie kryształków nie dostaje. Gra Ubongo Junior dobiegnie końca po tym, kiedy wszystkie planszetki ze stosu zostaną wyczerpane, czyli rozegracie łącznie każdy z graczy siedem rund. Wtedy podliczacie kryształki. Nie jest ważny ich kolor, ważna jest ich liczba. Wygrywa Ubongo Junior ten gracz, który zgromadzi najwięcej kryształków przed sobą. I to tyle. I to by było na tyle. Teraz wiecie już wszystko, co jest Wam potrzebne, by zagrać w Ubongo Junior. Udanej zabawy i do następnego razu.